29 lutego w Miejsko-Gminnym Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu odbyła się gala Teatru Apogeum działającego przy Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Gala odbyła się z okazji dziesięciolecia istnienia grupy. Zebranych gości przywitała prezes Stowarzyszenia Uniwersytet Trzeciego Wieku w Siewierzu Barbara Totoń oraz instruktor teatralny grupy Grzegorz Węglarz. Wśród zaproszonych gości byli m.in. wicestarosta będziński Dariusz Waluszczyk, wiceprzewodniczący Rady Powiatu Jan Mucha, zastępca burmistrza miasta i gminy Siewierz Damian Dawczyński wraz z małżonką, przewodnicząca Rady Miejskiej w Siewierzu Barbara Bochenek wraz z radnymi, przewodniczący zarządu Spółki Leśno-Gruntowej w Siewierzu Sylwester Rzepecki wraz z małżonką, dyrektorzy placówek kulturalnych i oświatowych z terenu gminy Siewierz, przedstawiciel biura poselskiego Barbary Dolniak oraz przedstawicielki biura senatorskiego Beaty Małeckiej-Libery, przedstawiciele zaprzyjaźnionych organizacji senioralnych oraz instytucji. Galę otwarto krótkim filmem ukazującym twórczość grupy, po czym przedstawiono spektakl pod tytułem Trzy starsze panie ABC autorstwa Stanleya Spencera w reżyserii Grzegorza Węglarza.
Pewnie znowu jakiś domokrążca. Tyle razy ci mówiłam, żebyś nie dawała się naciągnąć. Coś ty znowu tam kupiła?
Taki bardzo ładny zegarek. Okazja się trafiła. Taki elegancki.
Taki elegancki bubel.
A gadasz!
I możesz mi powiedzieć, po co ci ten męski zegarek?
Patrz, a o tym nie pomyślałam.
Tragikomedia opowiada o dwóch starszych siostrach mieszkających u schyłku swojego życia w jednym domu. W rolę pań Crawford wcieliły się Elżbieta Tomecka i Jadwiga Sroka.
Na pewno trochę czasu trzeba było poświęcić, żeby tak długą rolę zapamiętać. Ale role są fantastyczne. Role właściwie takie, z którymi możemy się wszyscy utożsamiać, gdyż znamy te sprawy, prawda, starość, zapominanie się, gdzieś tam jakieś zaniki pamięci i tak dalej z rzeczywistości. Dlatego te role są nam bliskie i cieszymy się, że możemy przedstawić je dzisiaj naszym kolegom, koleżankom, wszystkim widzom w sposób częściowo śmieszny, komiczny, ale też smutny, z nutką takiego zastanowienia się co do przyszłości, z nutką takiej smutnej emocji.
Czym dla Was, dla grupy Apogeum jest to występowanie, to spotykanie się, te próby, te sztuki, te występy?
Na pewno odskocznią. Na pewno bardzo mi to pomogło w życiu. Teraz właśnie mi to pomogło. Odskocznia na pewno. Zrelaksowanie się też na pewno, bo to jest coś innego niż normalne życie.
No chyba tak.
A ta sztuka, jak długo trzeba było się do niej przygotowywać? Co było najtrudniejsze, żeby dzisiaj wystąpić?
Długo. To jest trudna, ambitna sztuka. Dopracowałyśmy pół roku na pewno.
Sztuka bawi, wzrusza oraz ukazuje, jak trauma z dzieciństwa, niedomówienia, brak szczerej rozmowy i różne postrzeganie rzeczywistości odciska się piętnem na całe życie. Obie panie po mistrzowsku wcieliły się w rolę sióstr, co zostało docenione przez niekończące się owacje na stojąco.
Wrażenia niesamowite. Jestem pod pełen uznania dla aktorek dzisiejszych, bo to dosyć długa sztuka, mnóstwo tekstu, widać mnóstwo prób, które musiały wykonać, które zabrały zapewne im dużo czasu, ale efekt widzieliśmy bardzo duży. Naprawdę, jeżeli chodzi o grupy teatralne działające przy uniwersytetach trzeciego wieku, myślę, że jest to jedna z najlepszych grup teatralnych w Polsce.
Po premierze przyszedł czas na kwiaty, życzenia oraz podziękowania.
Państwo, byli też aktorzy, którzy z różnych przyczyn musieli zrezygnować, ale to nie umniejsza ich zasług i warte jest szczerych podziękowania. Były to panie Małgorzata Kmera, Eulalia Rosiczka, Halina Kawecka i Teresa Kozerska. Drogie panie, jeśli będziecie nas oglądać, to pozdrawiamy i dziękujemy. Nie wiem, gdzie jest kamera, tam jest kamera. Dziękujemy wam.
Przy okazji jubileuszu nie zabrakło także wspaniałego tortu. Instruktor grupy zapowiada, że niedługo znowu zobaczymy ich na scenie.
Najbliższe plany są takie, że my musimy skończyć drugą sztukę Kluczyk Krzysztofa Kokota, to jest komedia. Mam nadzieję, że na jesień tą sztukę wystawiamy. Z tą sztuką, mam nadzieję, pojeździmy teraz po domach kultury. Jeszcze mamy jedną sztukę Zapach Młodości z Zlatko Kralicza. Generalnie mamy z czym na razie jeździć, a w przyszłym roku, no cóż, zobaczymy, co życie pokaże.
A czego można życzyć całej grupie i reżyserowi?
Zdrowia. Tylko i wyłącznie, bo na resztę sobie sami zapracujemy.